Trzecia można by było tutaj, no tam jest jakaś komponent konstrukcji, natomiast oczywiście do Państwa propozycji pozostawiam całkowicie, no chyba że padnie jakaś inna propozycja, kwestia pozostałych członków, czy fizycznych, czy przedsiębiorców, czy różnicować to, czy nie różnicować. Myślę, że to w jakimś tam punkcie będziemy robić. Mam nadzieję, że też Państwo przynajmniej częściowo widzieli, co jest w programie. Dzisiaj poza tym punktem również, na ile Państwo mieliście możliwość zobaczenia, to są te standardowe dokumenty. Chcieliśmy wykorzystać nasze dzisiejsze spotkanie, aby przyjąć takie regulaminy zarządu, pracy komisji, walnego zebrania. Tu nie ma jakichś wielkich cudów.
Środków zewnętrznych.
Samorządy.
Tylko na ten rok.
Stawka po 50 groszy razy liczba mieszkańców na gminę.
To sierpniu
To tam trzeba jakoś sformułować. Przedsiębiorcy, bez względu czy spółki, czy osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą, 50 zł w skali roku. I pozostali członkowie, tak już tam ich nie różnicuję, pozostali członkowie 20 zł w skali roku.
budżetowego, to jest pierwsza sprawa. No i liczymy na to, że środki zewnętrzne będą jakieś, to potem będziemy procedować.
No ale ja rozumiem, że to jest składka tegoroczna.
Tak, ale chcemy, żeby to zostało zapisane, wie pan?
Dobrze, dobrze, oczywiście.
O to mi tylko chodzi, nic więcej.
Myślę, że następne walne zrobimy na pewno jeszcze w tym półroczu, z tego powodu, że po tym jak dowiemy się i podpiszemy umowę na realizację lokalnej strategii rozwoju, myślę, że będzie moment, żeby ją ewentualnie jeszcze raz Państwu przedstawić, może coś dopracować, bo potem już tylko będą ogłoszenia o naborze i będziemy się już tego trzymać.
A wszyscy są w Radzie. Prośba o wytypowanie może trzech osób do komisji w sprawie kwalifikacji kandydatów na pracowników, bo chcielibyśmy też ustalić dzisiaj termin, kiedy będzie spotkanie i rozmowy kwalifikacyjne, a z Rady są trzy osoby w tej komisji.
Tego punktu jednego pytania tutaj w arkuszu punktu jednego
Przede wszystkim chciałbym Państwu przedstawić sytuację w zakresie szlaków rowerowych, to znaczy to, co mamy w poszczególnych gminach. Pozwolę sobie w tym zakresie na moją taką własną ocenę. I chciałbym również zaprezentować pewne plany. Plany, które można powiedzieć są bardzo realne, bo w zasadzie będą realizowane w części już w roku bieżącym przez Centralny Ośrodek Turystyki Górskiej Z gminy Trzciana wkraczamy w teren limanowski już i tutaj będzie szlak prowadził, tak Państwo widzicie, przez Nowie Rybie, Krzyk, Jodłownik, następnie Szczyrzyc, no i dalej przez Wiśniową w kierunku masywu Kamiennika. Pięknymi tutaj będzie prowadził takimi stokowymi drogami, przecina będzie w Trzemeśni, a następnie będzie schodził na Zarabie w Myślenicach, gdzie
Skargować do agencji czy rozmawiać do marszałka, więc te możliwości są i myślę, że warto je rozważać. Tutaj też rozmawiałem właśnie z panem wójtem Nowakiem, trzeba przemyśleć, sprawdził pan to ten VAT? Tylko dla publicznych, tak? No właśnie, VAT, który padł w probie, tak? Zdaje się, że jest trochę ciosem dla jednostek publicznych, że będzie zniekwalifikowany, tak? To a wynikałoby z tego, że dla organizacji pozarządowych może być kwalifikowany, nie?
Ile tych punktów
Więc może czasem warto przemyśleć, tak, czy to boisko to ma robić gmina, a może to boisko niech robi klub sportowy, nie?
28. Ale do wypełnienia, do poprawienia.
Który jest stowarzyszeniem i te 22%, no 11, tak, bo dotacja, chociaż to nie jest 11, bo to jest 75% dotacji, nie? Czyli ja bym chciał bardzo w takim razie serdecznie Państwu podziękować za przybycie. Bardzo serdecznie podziękować Panu wójtowi Żegociny za gościnę. Dziękujemy bardzo. Dziękuję wszystkim Państwu, że Państwo tutaj przybyli. Proszę śledzić naszą stronę internetową www.dolinaraby.pl. Mamy już taką, na niej zamieścimy i protokół, i to, co Państwu widziałem, te wszystkie regulaminy, tam też wszystkie informacje. No i mam nadzieję, że gdzieś tu w najbliższym czasie doprowadzimy do wyboru osób, które pracowałyby w naszym biurze. Mam nadzieję, że to wszystko przejdzie dobrze i gdzieś do miesiąca czasu proszę oczekiwać informacji o tym, czy jesteśmy drogą wybraną i wtedy gdzieś, myślę, że to będzie czerwiec, zrobimy następne walne spotkanie, jak powiedziałem.
Wiele inicjatyw, które przejęły te organizacje pozarządowe, zostaje przekute na dzień dzisiejszy w czyn. Stowarzyszenie Rozwoju Przyjaciół Ziemi Żegocińskiej, gdzie tu jestem z panem Czesławem i panem Tadeuszem Olszewskim, wiceprzewodniczącym Rady, Stowarzyszenie Rozwoju Przedsiębiorczości Gminy Żegocina, Stowarzyszenie Przyjaciół Krajoznawstwa, na pewno wiele, wiele wniosły w nasze gospodarcze życie w tym okresie.
Szkolna. Opowiadamy o różnych rzeczach, czasami rzucamy parę cytatów śmiesznych, co się działo w Żegocinie w tym i w tym czasie. I młodzież czasami zapytuje, co to jest. Więc odpowiedź prawie w 90% pada: grill.
Gry.
Tak nacinali na skos, podkładali jakąś tam puszkę z konserwy czy z czegoś innego i kapał ten sok z tego świerka albo z sosny.